Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Po wyjściu z synagogi Jezus przyszedł z Jakubem i Janem do domu Szymona i Andrzeja. Teściowa zaś Szymona leżała w gorączce. Zaraz powiedzieli mu o niej, on podszedł i podniósł ją, ująwszy za rękę, a opuściła ją gorączka i usługiwała im. Z nastaniem wieczora, gdy słońce zaszło, przynosili do niego wszystkich chorych i opętanych i całe miasto zebrało się u drzwi. Uzdrowił wielu dotkniętych rozmaitymi chorobami i wiele złych duchów wyrzucił. Lecz nie pozwalał, pozwalał złym duchom mówić, ponieważ go znały. Nad ranem, kiedy jeszcze było ciemno, wstał, wyszedł i udał się na miejsce pustynne i tam się modlił. Pospieszył za nim Szymon z towarzyszami, a gdy go znaleźli, powiedzieli mu: wszyscy cię szukają. Lecz on rzekł do nich: pójdźmy gdzie indziej, do sąsiednich miejscowości, abym i tam mógł nauczać, bo po to wyszedłem. I chodził po całej Galilei, nauczając w ich synagogach i wyrzucając złe duchy. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Jak widzicie, jak zawsze słowo jest dla nas najlepsze, jako ruch, który w sercu ma przyjętą odnowę posoborową liturgii. Jednym z takich pewnych głosów Boga wobec nas jest właśnie trwanie w życiu liturgicznym, czy to w liturgii słowa, czy w liturgii godzin. Ostatnio mieliśmy piękny symbol tego w czwartek, też przy brewiarzu. Niektórzy wiedzą, o co chodzi. Ale tak jest, to jest tylko taki dowód, że w jednym z takich, takich rzeczywiście miejsc, kiedy Pan też okazuje nam swoją miłość i, i przypomina nam Jego wierność w tej wspólnocie, jest to, jak, jak żyjemy właśnie naszym charyzmatem umiłowania liturgii, którą da nam odnowa Soboru Watykańskiego drugiego. Dlatego ta liturgia też tak wygląda. I patrzcie, jakie słowo. No, na koniec oazy modlitwy. No, najlepsze, jakie mogło być. Na ostatnią Eucharystię. No, najlepsze słowo z Ewangelii, jakie mogło być. Że Jezus przyszedł, działał, wieczorem działał, tak? Tu wieczorem było po zapadnięciu zmroku. Wczoraj wieczór, tak? Szczyt oazy modlitwy.
I oni by chcieli, żeby ciągle tak było, a Jezus mówi, pójdźmy, pójdźmy gdzie indziej. I my też już niebawem pójdziemy do swoich stron jako chrześcijanie. To też nam właśnie pokazuje tą prawdę o posłaniu każdego chrześcijanina. Tak, jestem posłany razem z Jezusem, aby iść do tych miejscowości i żeby Jezus, i żeby Jezus działał. Są te szczególne momenty i ta szczególność zostaje. Możesz sobie, możesz sobie takie ćwiczenie. Pomyśl trzy, o trzech osobach, które znasz w swojej codzienności, które bardzo potrzebują teraz Jezusa. Znajdziesz? Od razu. Pomyśl. Pomyśl trzy twarze, trzy, trzy e, historie, może które znasz. Może być bliski, może być da, może ktoś z pracy, może ktoś z sąsiadów, o którym wiesz, że bardzo potrzebuje dziś, żeby Jezus go dotknął, ją dotknął. Jesteś w stanie sobie te trzy osoby? Myślę, że nie jest trudno znaleźć trzy osoby. Szybko. Zanieś je. Chodzi o to, że akurat Pan od razu do nich ci pośle, ale zanieś je. Pamiętamy, musimy też pamiętać zawsze, że my właśnie y, nigdy nie przeżywamy y, wiary w Chrystusa dla siebie. To jest to, to co papież Franciszek obecnie y, podkreśla jako wie, wielką chorobę Kościoła. Chorobę, dysfunkcję. Kościół autoreferencyjny, Kościół, który kręci się wokół własnej, własnego ogona, dba tylko o wewnętrzną czystość, ciągle się kręci w procedurach, ciągle nie wiadomo co, ale tylko dla siebie, tylko ja, tylko my, jak to lepiej, a nie Kościół misyjny, wychodzący ku innym. I ksiądz Blachnicki dokładnie taki obraz Kościoła przekazywał i tak utworzył ten ruch. Właśnie, że ma być wychodzący, ma być dla innych. Kiedy zaczyna stagnacja, dlatego tym podstawowym obrazem zawsze było źródło żywej wody, nie? Bo woda jak się zastanie, dzisiaj słyszeliśmy, jak się wykopało skałę i się zrobiła woda w środku stawek, co się z taką wodą dzieje? Ona stęknie, tak? A kiedy woda jest żywa, to jest zdrowa. Kiedy źródło wybija, to jest zdrowe. Tak samo jest z naszym życiem. Otrzymaliśmy źródło, tak? Chrystus jest źródłem oazy, także oazy modlitwy. To nie są rekolekcje weekendowe, to jest oaza modlitwy. Nazwa ma znaczenie, bo ukazuje zupełnie coś innego. Można oazę modlitwy przeżyć w trzy dni bez niedzieli. Może być w innym terminie.
Ten krótkie doświadczenie czterdziestu ośmiu godzin to jest szczególne doświadczenie źródła, a źródłem jest Chrystus, który swojego ducha udziela i w tym duchu posyła. My zbyt często, jak czytamy Ewangelię, wydaje mi się, my nakładamy takie zbyt szybkie kalki. Nie? My myślimy, że, że no, w obecnym czasie no to jest Pan Jezus, a apostołowie są tylko księża. A my to ten lud, taki tam daleki. Nie? Myślimy, i tak czytamy, tak nakładamy, no tak, no to tu księża byli i to niech się księża zrobią, to są apostołowie. Nie? A jaka jest tożsamość, nie? Ucznia Chrystusa. Jezus powiedział do swoich uczniów, chcesz być uczniem, to posyłam ucznia. Tak? I to jest Kościół. Kościół to jest Kościół uczniów Chrystusa. Nie? To też papież Franciszek nam przypomina i tworzy to taki konstrukt, który nawet w języku polskim nie umiano oddać. Missionary Disciples. Missionary Disciples. Po polsku z kreską. Uczniowie misjonarza. Uczniowie misjonarza. Chodzi o to, że to jest nierozdzielne. Jak mam relację z Jezusem, to od razu jestem w misji, jestem misją. Nie? Jak mam relację z Jezusem, to jestem misją. Każdy z nas. Nie, nie muszę się teraz pytać, a co ja bym tu dla Pana Jezusa zrobił? Nie? Tylko Jezu, używaj mnie, posyłaj. Dał Ci wszystko, co potrzebujesz. Wszystko masz. Yy, bo chodzi o Ewangelię. Nie? Ewangelia yy, to jest dobra nowina, to jest moc Chrystusa przychodzącego, to jest nowe życie. Nie? Można sobie takie ćwiczenie kiedyś zrobić. Co ty, co ty rozumiesz pod słowem Ewangelia? Co to jest dla ciebie? Jakie masz synonimy? Wypisz sobie dziesięć. Co to jest Ewangelia, nie? Yy, Dla słabych stałem się słaby, aby pozyskać słabych. Stałem się wszystkim dla wszystkich, żeby uratować choć niektórych. Wszystko zaś czynię dla Ewangelii, aby mieć w niej swój udział. Nie? Paweł zresztą powie bardzo mocno, że nikt go nie nauczył Ewangelii z ludzi, ogłosił mu ją Jezus Chrystus. Nie? Tak było. To Jezus nauczył Pawła Ewangelii, co to jest istota. I my dlatego potrzebujemy takich wydarzeń jak to, dlatego potrzebujemy takiej przestrzeni jak na przykład Ruch Światło Życie w swoich różnych wymiarach, żeby się uczyć Ewangelii. O to chodzi, o istocie. To zawsze od samego początku było Ewangelii, ewangeliczna rewizja życia, tak? Do źródła. Źródło mnie zmienia, abym szedł dalej. Znów nie jest to tylko zadanie profesjonalistów kościelnych, ale każdego z nas. I jak chcesz poznać moc Ewangelii, to ją poznasz.
Nie? Jeśli pragniesz, Jezu, a ja, a czy przeze mnie może objawić się moc Ewangelii w życiu innych ludzi? Chciałabym, żeby tak się stało. No to się módl o to i zobaczysz, że się stanie. Nie? Że Jezus, Duch Święty właśnie przez ciebie e, okaże moc Ewangelii. Nie? To nie jest coś dalekiego od nas. Nie? To nie jest coś, wiecie, tam o... My się często właśnie tak szokujemy, nie? Szczególnie u e, chrześcijan właśnie postreformacyjnych, szczególnie z tych nowych wspólnot, nie? Ile oni są w stanie zrobić dla Chrystusa. Jesus, all for you. Beautiful. Idziemy, tak? Jest takie, takie wydarzenie cykliczne, szczególnie w Stanach, ale też w Brazylii, nie? Wiecie, jakich, tak, żeby znakiem pokazać, coś słowo głosił Ewangelii, zdejmij buty, podnieś je. Panie, poślij mnie. To się może wydawać, nie? Zabawne, ale te znaki mówią do nas, nie? Jesteś gotowy? Poślij mnie. Chcesz służyć dla Ewangelii? Będziesz służył. Ale ja jeszcze, jeszcze ja tyle nie wiem o chrześcijaństwie. Spokojnie. Nauczysz się w drodze. Życia i chrześcijaństwa się można tylko nauczyć w drodze. My zbyt, zbyt często myślimy, że chrześcijaństwa uczymy się tylko się naczytam, namodlę, jeszcze z pięć lat, to może coś i tam zrobię. Życia uczy się ciągle w drodze. I Jezus wysyłał, posyłał tych, którzy ledwo co go spotkali. Nie? E, działał. Nie? I, i, i działał. Przykład Samarytanki. Nie? Ledwo co poszła, wierzymy już nie tylko dzięki Twojemu słowu, ale bo zobaczyliśmy, że On jest Mesjaszem. Nie? Dzielenie się Ewangelią, niesienie dobrej nowiny nie jest dla profesjonalistów kościelnych. Wybijcie to sobie z głowy, jeśli macie taki obraz. Jest dla ciebie. Ty jesteś wezwany do głoszenia Ewangelii. Nikt nie zaniesie Ewangelii tam, gdzie Jezus chce, żeby się zaniósł. Nikt. Nie myśl, że ja to zrobię za ciebie. Albo ktoś inny. Nie? I to, to co jest to powołanie Izajasza. Eee, nie? Kogo mam posłać? Kto by nam poszedł? Odpowiedziałem. Oto ja, poślij mnie. Nie? Czy chcesz być posłana? Czy chcesz być posłany? Jak chcesz, to będziesz. I oddasz chwałę Bogu i zobaczysz, że rzeczywiście Ewangelia zmienia życie ludzi. Nie trzeba wiele. Moc ducha jest wystarczająca. I wszystko ci zostanie dodane, ale uczy, nauczysz się w drodze. Nie? Nauczysz się w drodze. Amen.